Witam. O, przedstawiam, oto moja pralka Bosch. Auto 3 w 1. Bosch. Z wyświetlaczem. Ładunek już jest. Tabletki to Finish Power Bar. Program 70 stopni. 120 minut. Skracamy na pół. 84 minuty. Start. Potem ta funkcja włączona, bo są gary z jednego dnia. Tak normalnie myję takie mocno zabrudzone gary. To teraz chwilę 120 minut. Tak pierzę je 80 coś. 84 minuty je pierzę. Odbywa się lanie wody. Nie widać może, ale tu jest wąs odpływowy, a woda jest tu może tak nie widać, ale tu jest woda. Zmywarka zaczęła myć na praniu wstępnym. 83 minuty do mycia. Oj, nakrętka słoika. Uciekła. I odświeża do tego jest finish. Ja to mogę zaprezentować. To jest moja słynna zmywarka Bosch.
84 minuty do mycia. To jest wielopak 56. Były kupowane w Rossmannie. Finish za 30 zł. Zmywarka jeszcze dolewa wody. Słychać odgłos szumu. Te kropki to jest tak. Tu brak wody. Tu wiem, że soli nie ma, a tego to już nie wiem. Tu chyba brak napuszczacza. To 84 minuty. Patrzcie na to zabezpieczenie. Bajeranckie. Objaśniam kanały. O, jak skróciło się. Tak. To jest kanał na 70 stopni. Tu są takie lżejsze gary. Są delikatne gary na 50, to jest 65 stopni, tu 50 stopni, takie bardzo delikatne gary. Mycie szybkie na 45 stopni. Takie odmoczenie, reset. Tak przyjadę, to resetuję to. 82 minuty do mycia. Podłączenie wygląda. Tył zmywarki wygląda mniej więcej tak. Muszę ją odsunąć. Ona ciężka. Tak wygląda tyły. Tak to wygląda. To jest 45. Zmywarka. Tak się nie otworzę. Jest dlatego 45, ponieważ nie zmieściłaby się tu, 60 by się tu spokojnie by się zmieściła w lewo, ale to jest grzejnik. No i nie da rady, bo 60 187 minut. To jest bardzo dobra funkcja. To skrócenie, to drugie to jest opóźnienie startu. No. Zmywarka zaczęła opłukiwać gary. Tam jest skończony somat. To jest nowy.
Jak spuszcza wodę, to spuszcza tutaj, widać, jak się później podnosi. Przepraszam, bo nie będzie z niej filmików, ale nie będzie mi się chciał kręcić. No bo już jest prawie godzina 20, ale są różne seriale. No, zmywarka tak od dołu wygląda. Bardzo dobra jest, bo umie wszystko umyć, szklaneczki, słoiki myjemy w niej. Takie te blachy. Wszystko myje, to zmywarka naprawdę gigant do mycia. No. Widzicie. No, tak ma słynna zmywareczka wygląda. No. Sól kupiłem ostatnio. Niedrogo, bo 15 zł w Rossmannie. Za 15 zł i tu jest 1,5 kilo. Finish. Special salt. W granulkach. Z granulatu. 80 minut. Jest już ciemno. Jak widać. Gorący. To 78 minuty mycia. Zmywarka już ma ponad, no będzie w tym, w marcu już kończy 2 lata. A sprawuje się bardzo dobrze. Mało, mało prądu żre. 11 litrów wiem, że je tej wody pije. Ale to starcza już na cały cykl wody. Na ten to połowę mniej wody zużywa. Tak jak teraz nastawiłem, to też połowę wody używa. Jest bardziej ekologiczny. Bo to też Bóg wie, ile zmywarka będzie chodziła.
78 do końca mycia. Trochę miejsca zawiera, ale mało. 77 minut zostało do końca mycia. 7 minut do spuszczania wody. Ja idę myć gary, a wy se popatrzcie. No dobra, kończę. Dobra, zaraz kończę. Jeszcze parę minut, 2 minuty. No. Nie chcę się myć garów, to nie jest raz jedną zmarkę, bo to na pół godziny. Rozmyśliłem się szybko. No i tak ręką chylę. A szukać jak woda w trąbie. To jest nagrywane telefonem, dlatego trochę bardziej nie ma o 76 minut. Jakieś 4 minuty, 4, 5 minut do spustu. Pozostało. Woda już ciepła. Taka 40 stopni ma ta woda. Jeszcze tabletki nie pobrała. Bardzo ładnie pachnie cytrynką. Są gary z wieczora wczorajszego, no i z całego dzisiejszego dnia. Trzy osoby tak mocno brudzą gary, naprawdę.
Rozmiar tego szkła, żeby można było poglądać. Oj, paruje. Ale ta zmywarka poszła. Hu. Tak wygląda w środku. Tak nabra wody. Woda brudna widać. Ale garnek już trochę domyty, a jeszcze mają tutaj kurniaki. Tak wygląda. Tu jest filtr. Potem tutaj dalej to jest sól. Parę zaparowało. Dobra. I tak wygląda tutaj góra załadowana, cała. Zaparowało. Widać, bardzo mało wody pobiera. Dociąłem do szmatki. Woda już sprawdzałam, jest podgrzana do 30 stopni. Aha, zapomniałem wam grzałkę pokazać, przepraszam. Grzałkę ma chamską skrytą tutaj. Nie wiem, czy widać, ale... Nie, chyba nie widać. Nic tego, nic nie zobaczycie, ale widzę, że tu wam postawię paluchem. Nie, no nie widać, jest chamsko. Chamskie światło, jak ja to mówię. Nic nie widać. Zaparowało. No to koniec. Idę się uczyć do sprawdzianu pracy klasowej. Puszczę wodę. No. No, to jest 76 minut. No, do zobaczenia na filmiku. No, najdalszy mój film.